A pani tak bez żadnego...
Nie, nie, tutaj już drzewo leci.
A, rozumiem. A co zamierzacie państwo z tym zrobić?
Herbatę do córki do pokoju, żeby lepiej się jej spało, do nas też.
Aha.
Bukiet dla narzeczonej.
Bukiet dla narzeczonej, jak widać, idzie, na cmentarz dla taty, bo uważam, żeby chciał mieć taki dystans do dzisiejszego świata na rocznicę jego śmierci.
Aha.
Non stop mi mówi, że za krótko obcinam, widzi pan?
Naprawdę? Tak? A proszę pokazać, czy za krótko.
Krótko, krótko.
No trochę krótko.
My akurat wysuszyć i do medycznej dodać.
Aha.
Tak, żeby lepiej było troszeczkę, nie?
Aha.
Żeby troszkę delikatniej.
Mhm. No super. Dużo jeszcze państwo zamierzacie tego urwać, wyciąć?
No jak najwięcej.
Jak najwięcej.
Jak najwięcej.
Aha.
Jak za darmo, no to trzeba brać.
Pionie?
My z Poręby, z drugiej strony.
A, mhm.
No, także 5 minut.
Co myślicie o takim polu konopi między blokami?
No kurczę, super.
Aha.
Super sprawa, nie? Mam nadzieję, że w drodze powrotnej żadna policja się nas nie czepi, nie?
Powiem szczerze, że wiedziałem, że zrobimy troszeczkę szumu i że można powiedzieć włożymy kij w mrowisko i będzie to dla nas okazja do promocji firmy, ale też do edukacji społeczeństwa dotyczącego konopi włóknistych. Ale rzeczywiście ten wydźwięk tego całego przedsięwzięcia, można powiedzieć, że przekroczył nasze oczekiwania. Przez całą uprawę mieliśmy bardzo dużo informacji mediowych dotyczących tego naszego pola i przede wszystkim największą niespodzianką dla nas było to, że ten odbiór społeczeństwa był bardzo pozytywny. Nie spotkaliśmy się właściwie z żadnymi negatywnymi komunikatami, sygnałami od strony czy mieszkańców, czy osób, które gdzieś tam obserwują to, co robimy tutaj na osiedlu w Lublinie. Także jestem bardzo zadowolony. Jedyna rzecz, która się nie udała, to pogoda w żniwa, jak widać, ale tego nie jest, na to nie mamy wpływu.
Tak jest rolnictwo.
Dokładnie.
Proszę powiedzieć dwa słowa o tym, co tu się dzisiaj dzieje.
Dzisiaj chcieliśmy zrobić takie żniwa dla ludzi, ponieważ zauważyliśmy, że było bardzo duże zainteresowanie tym polem, więc ludzie też tam się wkradali na to pole, troszeczkę niszczyli ogrodzenie, żeby sobie wziąć kilka kwiatów tych konopi, więc postanowiliśmy, że też taką naszą propozycją dla osób, które by chciały poznać te rośliny bliżej, będą takie wspólne żniwa i dzisiaj zorganizowaliśmy event, na którym każdy może wejść i zebrać sobie tyle konopi do domu, ile może unieść.
Niech pan powie, pan jest z Lublina, czy z...
Nie, ze Śląska.
Aż ze Śląska? Specjalnie pan przyjechał?
No, z kolegą przyjechaliśmy.
Naprawdę?
No.
O rany. A jak pan się dowiedział? Z internetu oczywiście. Czy niekoniecznie?
No z tego, z
No dziw było się nie dowiedzieć, no jak pole rośnie między osiedlem, nie?
Mhm.
No.
A co pan myśli o tej sytuacji? Bo właśnie, że tak między blokami.
Fajnie.
Fajnie. Macie coś takiego na Śląsku?
Nie, jeszcze nie ma u nas żadnych plantacji, więc jesteś z Jastrzębia Zdroju.
Aha, aha. A skąd konkretnie ze Śląska?
Lubię herbatkę konopną.
Aha. Miała pani kiedyś wcześniej okazję samemu zebrać materiał na tą herbatę i ją przygotowywać, czy to jest pierwszy raz?
Nie, samemu nie. Zawsze kupowałam tylko.
Nie. Aha, aha.
Tylko kupowałam właśnie herbatki konopne, jakieś maści, olejki CBD.
Mhm.
Tak, i korzystam z tego. A nigdy nie miałam możliwości samemu zebrać konopi, ususzyć i samemu przygotować.
Jak się pani bawi?
No znakomicie, mimo tego, że trochę jest mrzawka, ale znakomicie.
Aha. Aha, super. A pani jest z Lublina, czy z Lublina?
Tak, ja jestem z Lublina, nic to niedaleko tu mieszkam.
Czyli po sąsiedzku. Czyli zna pani dokładnie całą historię tego miejsca.
Znam, tak.
Co pani o tym myśli?
Myślę, że to znakomity projekt marketingowy dla firmy HempLab. I taki szerzący też wiedzę o konopiach. Uważam, że znakomity pomysł.
Maszyna tutaj stoi do zbioru. Mieliśmy tak naprawdę dzisiaj nią wjechać i mieliśmy nadzieję, że będziemy mogli to zrobić teraz, ale niestety będziemy czekali na dobrą pogodę. Także myślę, że pierwsze 2-3 dni, w których będziemy pewni, że będzie ciepło i będzie sucho przede wszystkim, to wtedy zorganizujemy już te żniwa właściwe sprzętem.
Czy wiadomo już, co będzie w tym miejscu w przyszłym roku, w przyszłym sezonie?
Tak, mogę już powiedzieć, że udało nam się z panem rolnikiem Januszem Wydrą się dogadać i wydzierżawił nam to pole na następny rok, więc chcemy jeszcze raz tutaj zorganizować tą uprawę i będzie dalej ta ciekawostka <laughs> w centrum miasta kontynuowana.
To jest sieczkarnia od kukurydzy z przednią zabudową, która została właśnie stworzona pod zbiór konopi.
Aha.
Walec wyczesuje z łodyg kwiatostan i ślimakiem jest transportowany z tyłu i dmuchawą na przyczepę, a na dole jeszcze będzie listwa, która obcina łodygi i układa w pokos, żeby te łodygi muszą 2 tygodnie na polu pobyć, żeby proces roszenia się odbył, żeby ta włóknina zewnętrzna się oddzieliła od paździerza i wtedy żeby można było je przetwarzać dalej. Konopie tego typu będziemy zbierać właśnie tą maszyną tego roku, a typowo na ziarno, tak jak henola, będziemy próbować zbierać zwykłym kombajnem do zboża z przestawionymi sitami, żeby właśnie wielkość ziaren była odpowiednia.
Tu jest gęsto, jak tu ładnie. Przepięknie. Jak w raju.